Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Agnieszka Jałkiewicz i od 2008 roku jestem licencjonowanym brokerem do spraw kredytów hipotecznych i ubezpieczeń. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Państwu, dlaczego warto wybrać brokera przy wybieraniu kredytu hipotecznego. Broker w odróżnieniu od doradcy z banku nie tylko pomaga w wypełnieniu wniosku o kredyt, ale wyszukuje najlepszy produkt, jaki jest na rynku dostępny, a przez to często jest w stanie zaoszczędzić klientowi tysiące funtów w przeciągu kilku lat. Dodatkowo to broker jest odpowiedzialny za kontakt z kredytodawcą, prawnikiem czy agencją nieruchomości. Broker pracuje dla klienta w odróżnieniu od banku, a jego doświadczenie może być pomocne w wielu sytuacjach, szczególnie dla klientów, którzy kupują nieruchomość po raz pierwszy. Dodatkowo dobry broker powinien na bieżąco informować klientów o nowych, bardziej atrakcyjnych produktach dostępnych na rynku, aby klienci niepotrzebnie nie przepłacali i mogli skorzystać z nowych rozwiązań. Jeśli chcieliby Państwo skorzystać z naszych usług lub uzyskać poradę w sprawie kredytu hipotecznego, bardzo proszę o kontakt na numer podany poniżej.